Ach tak, witam w kolejnym odcinku, gdzie w sumie jest pierwsza w nocy, ja znowu po nocy nagrywam, ale... Aj, za dużo dla was robię, mam czasem wrażenie, ale... Rozpieszczam was, no. <laughs> Kosztem własnego snu, ale mogło być gorzej zawsze. Dobra, mieliśmy robić szturm chyba na... Dwie ostatnie planety i potem jeszcze kota, tak? A, no i tu jeszcze jest, dobra. Tak, czyli tutaj, tutaj, dobra. Ma to sens? Może być? Okej. Dobra, zaraz będzie można w sumie robić dalej ataki, tylko trzeba zobaczyć gdzie. Gdzie była infrastruktura? Tu była infrastruktura.
Building.
Możemy im tu budować coś od razu. Teraz tak. To była też jakaś nasza większa baza, więc klepnijmy tu drogi, bo why not?
Building.
Też możemy. No. Trzeba się zastanowić teraz.
Yes, Commander. Yes, Commander.
Ty byłeś tutaj.
Frequency open.
Ty bronisz tutaj.
Frequency open. Awaiting command.
Okej. Dużo większa jest ta ich flota? Yeah.
Awaiting command.
Czekaj, jeszcze raz, dla pewności. Dobra, my ich wybijemy. Co do jednego. Halo, proszę mi tutaj wrzucić lepszy port. I teraz tak. No, lepiej?
Reporting in.
Mam nadzieję, że lepiej. Ja w końcu w ogóle zrobiłem doktrinkę chociaż do połowy? Chyba nie. O, możemy coś wrzucić z floty. Wrzućmy to. Dobra, to będzie najlepsze dla nas. Ta dopiero czwarty ten. Ja pierdziu.
Ready.
Poróbcie pajacyki chwilę.
Ready.
Dobra, róbmy ten Endor w międzyczasie. Chociaż, ej. Mogę anulować? Mogę. Niech się nam punkty nabijają. O, proszę, wszystko trzy robimy. Oj, co to jest?
O kurde, to jest, to tym bardziej zbieramy teraz hajs. Dobra, no i płyniemy z tymi desantami. No właśnie, Rebel Base'y. Jak wy tam mieliście z tym?
Awaiting orders.
Roger.
Wiele miejsc, okej. A wy?
Yes, sir.
Dobra, zaczyna się ładnie. Bardzo nawet.
Roger that. Attack.
Jest port zdobyty, dobra.
Roger that. Reporting. Yes, sir.
Dobra, wy tutaj. Teraz tak, ty tutaj.
Moving out.
Tutaj.
Squad, move out.
Tutaj. Tutaj. Tutaj.
Right away.
O.
Roger that.
Coś takiego powinno nam chwilowo wystarczyć.
Reporting.
Wy przestańcie robić pajacyki i pajace, nasze kochane.
Awaiting orders. Roger. Right away.
Dobra.
Roger.
O, super, że tu się udało im dostać.
Squad, move out. Roger.
Doskonale.
Reporting in. Roger that. Yes, sir.
Lecimy naprzód. A jak tutaj?
Roger that.
A, widzę, że dobijają.
Squad, advance.
W sumie pytanie tak naprawdę, gdzie ja ich tam miałem potem wysłać.
Attack that target. Yes, sir.
A już pamiętam, gdzie miałem ich wysłać.
Yes, sir.
Dobra. Tu ładnie zrobione. Teraz tak, chodźmy do tych.
Awaiting orders.
Już się przypomniało, co wy mieliście i gdzie robić. Coś takiego. Tu co prawda nie ma, z tego co widzę, żadnych tak naprawdę. Niby tu jest Echo Base z jednym człowiekiem, super.
Ready.
Dobra, tych też weźmy.
Cruiser standing by.
Niech płyną
Moving.
tutaj. Od razu weźmiemy chłopaków tych, żeby się ogarnęli. Właśnie lotnictwo. A, dobra.
Awaiting orders.
Serio koniec. Kurde, ja chcę mu dać, a ten się upiera, że nie. Jep. Przejęliśmy hot, to jest prawda. Możemy teraz nawet zrobić to. Kurde, chyba serio to jest ostatni odcinek. Chyba do tego długi nie będzie nawet. Serio, człowiek ma teraz dylemat.
Yes, Commander.
Że co powinienem teraz zrobić, co nie? Dobra, czas przejąć Endor. Nice. Okej. O, super.
Roger that.
Tu się przyda. Okej. Jest spoko. Dobra, i robimy drugi lub Death Star. Pytanie, czy w ogóle mamy co robić tak naprawdę. Czy ta flota...
Cruiser standing by.
Dalej. A, tak myślałem, że zabraknie lekko.
Yes, Commander.
O, dobra, możemy wrzucić kolejną doktrynkę. Wrzucimy od razu. To dorzucimy, bo mogę. Nie będę zmieniać. Niech będzie ta minimalny pobór.
Ready.
Okej, skończyliśmy chyba ostatni projekt w tym momencie. I dobrze widzę oczywiście. Ale... No i co teraz? Zobaczmy, co nam się tu odblokowało.
Awaiting orders.
To jest dobra opcja, ale nie, no teraz może. Okej.
Awaiting command.
Czyli tak, jeszcze raz, co ja chcę wysadzić? A to nad Coruscant jest. Właśnie, możemy... Dobra, anektowałem trzy gówniaki.
Roger.
O proszę, mamy... No, to przerzucimy tu w ogóle, ale mamy też rezerwę Gwardii Palpatina i Palpatinową Gwardię. Ciekawe.
Yes, sir.
Dużo tych dywizji jest, szczególnie zwykłych.
Ready.
Poanektowałem ich teraz, więc trochę tego jest.
Roger that. Roger.
Dobra, trzeba kogoś wyznaczyć na szefa. Myślę, że tutaj mógłby być... Gdzie on był? A może być on nawet. Oho, dużo mamy planet w sumie teraz do obstawienia. Dobra, nowa flota, nowy admirał. Dobra. Dobra, wypowiemy wojenkę. Zaprosimy sojuszników. Dokładnie. Super.
Awaiting command.
I to będzie pewnie ostatni gościu, którego bierzemy na cel.
Awaiting command. Now.
Nie chce mi się już nawet ich anektować. Pierdzielnijmy jeszcze tam, co było. Jaką... Co my mieliśmy walnąć? To było... O, to było w to. Oni mają dużo? To jeszcze mają. Jakie tam wymagania 30 statków, tak?
Cruiser standing by.
Awaiting orders.
To easy.
Awaiting command. Frequency open.
Dobra, i teraz wy lecicie tutaj.
Confirmed.
Czy możemy zrobić boom? Tak, możemy. Opa. Wow. Ale to zarąbiście wygląda.
Awaiting command.
Dobra, wysadziliśmy w końcu pierwszą z planet.
Yes, Commander.
Było fajnie, ja chcę jeszcze raz. To niestety jest nasza planeta. O! To szybko i łatwo widzę, tu poszło.
Move out.
XD, nawet bardzo. Ale myślę, że tym będziemy kończyć już, szczerze. Tyle.
Reporting.
Nie wiem, czy coś więcej jest. O, to się przyda na pewno. No chyba nie, to dałem mu. Miałem mu dać to. Nie. A nie, dobrze dałem, dobra. Zaopatrzonko. To się zgadza.
Roger that.
Cruiser standing by.
Tum, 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 tum.
I copy.
No i proszę, jak ładnie.
Confirm.
Yes, Commander.
Dobra, no de facto wygraliśmy. Nie ma rebelii, nie ma problemów. Wysadzać możemy nawet własne planety, więc jest dobrze. Tak więc myślę, że przypomnę o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu i do następnych odcinków, kolejnych serii. Hejo! A, i uruchomiona jest ta opcja wspierania, jakby ktoś chciał. Mam już w sumie dwóch wspierających, więc wow. W sumie jak będzie 8, to się, z tego co dowiedziałem, będzie samo wyświetlało wszystko. W ogóle kto jest wspierający, więc spoko.
Roger that.
No i do następnego, hejo.